Siema, w tym poradniku pokażę Ci, jak ukryć swój komputer w sieci domowej. Każdy użytkownik z lokalnego komputera może skopiować Twoje dane. Żeby ukryć swój komputer w sieci lokalnej, musisz wejść w Start, Uruchom, wpisać regedit i kliknąć OK. Przejdź do OK Local Machine, System, Current Control Set, Services, LAN Server, Parameters i tutaj musimy stworzyć nowy klucz dword. W nazwie dajemy hidden, a w dane wartości dajemy jeden. Po czym klikamy OK i zamykamy nasz rejestr. Po restarcie komputera zobaczysz efekt. Dziękuję za obejrzenie mojego poradnika. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału na YouTube.